Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet $1000 tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Zatrzymaj się na minutę, jeśli zastanawiasz się, co dalej robić w życiu. Zainwestuj w siebie. Zawód przyszłości? Fizjoterapia. Kończąc szkołę średnią, potrzebujesz 5 lat studiów, pół roku praktyki zawodowej, zdać państwowy egzamin fizjoterapeutyczny. Dlaczego fizjoterapia? Społeczeństwo się starzeje, dramatycznie wzrasta liczba potencjalnych klientów. Coraz więcej osób wykonuje pracę na siedząco, co prowadzi do wad postawy. Jeśli znasz język obcy, możesz wykonywać zawód fizjoterapeuty na całym świecie. Możesz też otworzyć własny gabinet fizjoterapii i decydować o swoim losie. Jakie są zarobki fizjoterapeuty? Stawki godzinowe w Twoim gabinecie zaczynają się od 80 zł za godzinę. 80 zł razy 8 godzin dziennie razy 22 dni w miesiącu daje około 14 tysięcy złotych miesięcznie. Od tego musimy odliczyć około 4 do 5 tysięcy złotych Twoich kosztów. Na rękę zostaje nam 9 do 10 tysięcy złotych. Pamiętaj, to tylko przykład, jeśli jesteś pracusiem, sky is the limit. Zarobki miesięczne na etacie kształtują się gdzieś pomiędzy 2,5 tysiąca do 8 tysięcy złotych netto. Czego potrzebujesz, żeby zostać fizjoterapeutą? Na przykład studia zaoczne. Koszt studiów zaocznych to około 40 tysięcy złotych za 5 lat. To około 660 zł miesięcznie. Jeśli rodzice dają, to korzystaj. Jeśli nie dają, to zatrudnij się w Glovo i przepracuj 10 godzin tygodniowo. Koszt studiów zaocznych powinien zwrócić się po maksymalnie 12 miesiącach. Psst, żeby działać w tej branży, wcale nie potrzebujesz studiów. Kliknij tutaj, aby dowiedzieć się więcej. A, i poniżej też możesz kliknąć.